Cześć kochani, witam się z Wami w trzy razy na tak. Dzisiaj pokażę Wam trzy produkty yy, tanie, drogeryjne do pielęgnacji włosów, które uratują każde zniszczone włosy, zniszczone tak jak moje, bo moje już błagają o fryzjera. Zrobiły się całkiem długie, ale końcówki już są bardzo zniszczone. Jak widzicie, nawet są takie o, wystrzępione na końcach. Po prostu proszą o to obcięcie, a ja odwlekam to jak najdłużej mogę, bo nie lubię chodzić do fryzjera. Znaczy, może sam, samą wizytę u fryzjera bardzo lubię, bo to jest przyjemne, ale nie lubię obcinania włosów i zawsze tak długo zapuszczam, a potem nagle znikają. Także jak najdłużej próbuję utrzymać je w dobrej kondycji, chociaż pewnie na dniach w końcu wybiorę się do fryzjera. Pokażę Wam dzisiaj e, trzy produkty właśnie specjalnie dedykowane takim zniszczonym, przesuszonym włosom, e, które mi się bardzo dobrze sprawdzają i wcale nie są jakieś super drogie. E, Pierwsza rzecz to jest seria, wydaje mi się, że nowa, Johna Friedy Full Repair, czerwona tuba. Mam jeszcze odżywkę, ale nie będę Wam jej pokazywać, bo osad pod prysznicem po prostu zmasakrował tą, tą tubkę. Jest to, jest to szampon z dodatkiem olejku Inca Inchi, mam nadzieję, że tak to się wymawia, dedykowany właśnie zniszczonym włosom. Bardzo dobrze mi się sprawdza, jest dość gęsty, dość odżywczy, ale nie obciąża włosów i odżywka tak samo, także bardzo fajny szampon i mm, nie wiem, w okolicach trzydziestu złotych on kosztuje, więc jeszcze tragedii nie ma, a naprawdę dobrze mi się sprawdza. I dodatkowo pielęgnację uzupełniam nową maską, również od Johna Friedy. Jest to maska Frizz Ease. Maska, która widocznie naprawia i wzmacnia suche, uszkodzone i puszące się włosy. Na opakowaniu napisane było nawet, że jest w stanie zlepić te rozdwojone końcówki. W cuda nie wierzę, ale faktycznie zauważyłam, że jest ona bardzo bogata, bardzo ładnie wygładza te końcówki i tam, gdzie one mają takie białe zakończenia, to wszystko znika. Nie jest zbyt gęsta, znaczy gęsta jest, ale ona jest bardzo lekka. Nie jest taka tłusta, nie jest taka obciążająca, ma taki lekki, lekki, bardzo lekką formułę. Bardzo ładnie pachnie, ten zapach dość długo utrzymuje się na włosach, także myślę, że mogę Wam polecić, zwłaszcza jeżeli macie puszące się włosy. Ponieważ w lecie bywa ciepło i wilgotno, to te włosy zwykle są dość niesforne, ta maska też mi z tym problemem pomagała sobie poradzić. I trzecia rzecz to taki maluszek. Olejek do włosów marki Bioelixire Argan Oil. Dostaniecie go w każdej, wydaje mi się, drogerii. Ja kupiłam Tą buteleczkę w Rossmannie. Jest to akurat najmniejsze opakowanie. Wiem, że są większe, te większe mają już pompkę, także yy, i nie jest to produkt drogi. Pamiętam, że kupiłam na jakiejś promocji za cztery złote tą buteleczkę i jestem zachwycona. Używa jej również moja mama i moja przyjaciółka i też bardzo sobie chwalą. Yy, Nie sądzę, żeby był to stuprocentowy olejek arganowy, na pewno ma jakieś dodatki, ale to, co robi z włosami, jest fenomenalne. Yy, Dodatkowo przepięknie pachnie. To jest, to jest taki zapach, który jest kwintesencją tego, co ja lubię w perfumach na przykład. Taki orientalny, lekko powiedziałabym kadzidlany, nie wiem, wyczuwam tu jakąś mirrę, coś takiego orientalnego, co dość długo też utrzymuje się na włosach, także bardzo, bardzo przyjemne, wyprodukowane we Włoszech. I co ja robię? Nakładam go na moje końcówki, nie na całe włosy, ale tak przeciągam tutaj po końcach. Naprawdę niewielką ilość, widzicie, zużycie jest minimalne, a używam już od dwóch tygodni przynajmniej. Dosłownie przykładam sobie w ten sposób, nakładam na rękę, rozcieram między dłońmi i tyle mi wystarczy, żeby te moje włosy tak fajnie odświeżyć. I nakładam ten olejek albo na wilgotne włosy tuż przed suszeniem, chociaż ostatnio staram się pozwolić moim włosom wyschnąć bez suszarki. Albo też kiedy już są suche, to właśnie przeczesuję sobie takimi naolejonymi dłońmi włosy i one naprawdę zyskują takiej sprężystości, blasku, a to jest taki olejek, który nie tłuści tych włosów, one się nie zbiją w jakieś strąki nieestetyczne, tylko faktycznie nadal będą puszyste, ale ładnie odżywione. I trzeci sposób, na jaki używam tego olejku, to jest na drugi, trzeci dzień. Ostatnio staram się myć coraz rzadziej włosy. Moje włosy z natury się nie przetłuszczają i przypuszczam, że mogłabym ich nie myć około tygodnia, ale no, to już jest problem w mojej głowie, że ja po prostu uwielbiam myć włosy codziennie najlepiej i ostatnio się ograniczam. Na drugi dzień wiadomo, te włosy są trochę wymięte po spaniu w łóżku, po, po tym, że te włosy mają ciągle kontakt z odzieżą i ocierają się, one są na drugi dzień zwykle przypuszone, trochę rozczochrane i suche na końcach. Wtedy ten olejek też świetnie mi się sprawdza do takiego odświeżenia tych końcówek i nawet nie muszę wtedy tych włosów specjalnie prostować prostownicą. Także to jest mój trzeci ulubieniec ostatnio do włosów i właściwie tak wygląda ostatnio moja cała pielęgnacja włosów. Szampon, odżywka, ta maska i ten olejek to jest wszystko, czego używam, żeby jeszcze w miarę utrzymać w dobrej kondycji te moje włosy, ale tak jak mówię, na dniach muszę już pójść do fryzjera, już nawet nie obcinam sama grzywki, bo wiem, że wkrótce się wybiorę do fryzjera i on to zrobi lepiej. Także Tak wygląda moja aktualna pielęgnacja i to chciałam Wam polecić w dzisiejszym trzy razy na tak. Mam nadzieję, że coś podpatrzyłyście, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, może Wy macie jakieś sprawdzone, fajne kosmetyki drogeryjne, które dobrze radzą sobie z takimi niesfornymi i zniszczonymi trochę włosami. Chętnie poczytam w komentarzach na dole. Tymczasem żegnam się z Wami, jak zawsze proszę o kciuka w górę, nowe osoby zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Buziaki, trzymajcie się, pa pa!